Możesz odczytać kody błędów DTC w samochodzie Opel Vectra B bez użycia komputera, aby zdiagnozować usterki silnika. Zaciągnij hamulec ręczny i zdejmij osłonę, pod którą znajdziesz port OBD. Zewrzyj pin 6 z masą pojazdu. Masa jest na pinach czwartym i piątym. Teraz włącz zapłon i obserwuj kontrolkę silnika. Każdy kod błędu składa się z 4 cyfr. 10 mignięć oznacza 0. Na filmie sterownik zgłasza błąd 0115, czyli błąd czujnika temperatury chłodziwa. Dzięki temu wiadomo, że usterki należy szukać w wiązce przy termostacie lub winny jest sam czujnik.